Gdzie przywiązuję wagę do nazewnictwa? Jaki system żeby chciał tak? 2, 4, 2, 4, 4, 2. To brzmi 2, 4. Mi się kadry jak 2 lata prowadziłem zespół, a trener tam przyszedł. No to skakał 1, 4, 2, 4, 5, 1. No i dzisiaj grałem piątkę. Ale jeszcze nazwał to 5. Ja tak nie grałem.
No, wspomnieliśmy w ogóle o tym, że zawodnicy wyjeżdżają z Polski, jest ich bardzo wielu, a nie ukrywam, gdzieś tam mój syn też wyjechał, żeby się szkolić już jako trener, czyli też wybrał jakąś drogę rozwoju, ale to jest inny temat, bo trener a zawodnik to są dwie różne rzeczy.
Oczywiście, że tak.
Jest to co innego, ale no też widząc brak szansy pracy, wybrał też wyjazd, tak? Bo u nas uważa się, że jeżeli ktoś jest młody, no nie tędy, nie ma doświadczenia.
Nie ma doświadczenia.
Więc pojechał zdobyć to doświadczenie gdzie indziej. Zobaczymy, czym to będzie skutkowało. Ale powiedzmy, porozmawiajmy sobie teraz o tym szkoleniu, bo to chyba jest klucz do całej sytuacji w polskiej piłce.
Mogę się z tym zgodzić, bo pracowałem 18 lat z młodzieżą, od trampkarza po najstarszego juniora i troszkę poczułem, co to znaczy brak możliwości pracy na najwyższym poziomie z tymi młodymi ludźmi. A trzeba sobie szczerze powiedzieć jedną rzecz, że jeżeli po 15 latach pracy z młodzieżą dopiero zobaczyłem boisko ze sztuczną trawą wybudowane w Polonii, które dzisiaj jest w opłakanym stanie i to jedyne boisko ma obłożyć 200 zawodników, niewykonalne, nie ma szans. Bez bazy, fundamentu wszystkiego nie ma szans na postęp w polskiej piłce. Ale to mówię o takim jednym z elementów. Dzisiaj tak naprawdę wydaje mi się, że oprócz pojedynczych klubów, które naprawdę starają się i tutaj za wzór po takiej głębokiej analizie gdzieś tam stawiam Legię Warszawa, która naprawdę inwestuje w szkolenie. Myślę, że Lech Poznań też naprawdę robi dobrą robotę. Jeszcze może bym tu pominął kilka ośrodków, które się solidnie starają, ale to nie jest system ogólnopolski. Ja bym tu dał bardzo taką szczerą odpowiedź na pytanie, dlaczego tak to wygląda, w banalny sposób. My wszyscy chcemy już. Chcemy już, my nie chcemy inwestować lat, pieniędzy i w swojej pracy w takie dalekosiężne pomysły. To jest największy błąd. My wszyscy już chcemy.
Nie ma w piłce nożnej tu i teraz. Nie ma tu i teraz w życiu, tu i teraz nie istnieje.
Dokładnie. Dokładnie.
Tak jak mówimy, no.
To jest długofalowy proces. Tu trzeba od podstaw zbudować, trzeba być pewnym tego, co się robi, trzeba wykorzystać doświadczenia naszych poprzedników, objąć to w całość, stworzyć z tego, tak żeśmy wcześniej sobie powiedzieli, system szkolenia, ale ogólnopolski, który będzie narzucany odgórnie. Abstrahuję od zarobków tych trenerów grup młodzieżowych, bo to już jest naprawdę poniżające czasami. Ci ludzie pracują, to są fanatycy, oni pracują, bo to kochają, ale nie można na tym cały czas bazować.
Na tym się nie da bazować, dokładnie.
Dokładnie. Nie może, dlaczego gdzieś w tym wszystkim nie próbujemy objąć tego w jakiś system, czy to płac, czy system awansu zawodowego.
No jest taka proste rozwiązanie jak w oświacie karta nauczyciela, gdzie minister co roku określa najmniejszą, określa minimum.
Dokładnie. Wystarczy. Mhm. Dokładnie.
A już od samorządów zależy, czy to muszą dać, ale mogą dać więcej.
Dokładnie, dokładnie.
Tutaj karta trenera, o czym się bardzo długo mówiło, po prostu coś takiego no raczej chyba nie wejdzie w życie bardzo długo.
Dokładnie.
Ja bym chciał, żeby weszła jakakolwiek karta trenera, mogłaby tam być nawet płaca minimalna.
Dokładnie.
Ale no w stosunku do lat byłoby się do czego odnieść, czyli mieć punkt odniesienia.
Mm.
A jeżeli nie ma punktu odniesienia, to znowu zaczynamy od zera.
Mm.
My nie możemy ciągle w Polsce zaczynać od zera. Powiedz mi, Mirek, bo na pewno masz Kanał Plus, jesteś fanatykiem piłki, więc ten kanał na pewno masz. Oglądamy mecze i oglądasz program teraz Euro 2011. To jest program cykliczny, on się ukazuje 2012.
Mm. 2012.
Jak ty to odbierasz? Bo ja chciałem wrócić tylko do jednego tematu, chodzi mi o bazę. No gdzieś z góry narzucono, że na Śląsku i w Krakowie nie odbędą się Mistrzostwa Europy.
Tak, tak.
Co ty o tym sądzisz? Porównując bazę, porównując stadion, porównując infrastrukturę.
No powiem szczerze, gdzieś nasz śląski błąd też w tym jest, bo wydawało nam się, że na pewno nam się należą te Mistrzostwa Europy. Okazało się, że nie, że gdzieś prężniej działające ośrodki dostały tą możliwość reprezentowania naszego kraju w tych mistrzostwach jako miasta, w których odbędą się mecze. Powiem szczerze, patrząc na to z boku, wydaje mi się, że gdzieś nasz kraj, który powinien mieć na celu piłkę nożną jako cel, jako nadrzędną dyscyplinę, która powinna być rozwijana i która powinna w końcu być naszym sportem narodowym, bo <laughs> jest tylko z nim z nazwy, a słyszymy o miejscu, które mamy w rankingach, to okazuje się, że te grupy jakoś, że ten kraj się podzielił na grupy, podgrupy, że są ośrodki, które dziś wykorzystują to, co się dzieje, to jest naturalne, bo to ekonomia rządzi, ale gdzieś ta piłka w tym zanika. Piłka jest gdzieś tam na drugim miejscu. I dziś powiem szczerze, Szkoda, że my jako kraj nie mogliśmy całych tych mistrzostw zorganizować. Chyba byśmy ich nie dostali, bo no tak to wygląda z natury organizacyjnej, czy to Ukraina chce też w tym uczestniczyć, a nie do końca sobie z tym radzi. My no też nie do końca wiemy, czy na pewno zdążymy z wieloma elementami, czy to infrastruktury, mamy tu na myśli oczywiście autostrady, hotele i tak dalej, cała ta baza. Śląsk uważam, patrząc, bo przejeżdżam tam codziennie obok Stadionu Śląskiego, może oprócz tego jednego dzisiaj problemu, gdzieś tam coś się wydarzyło, jakaś tam mała, mała usterka, którą trzeba teraz 2 tygodnie naprawiać. Uważam, że Śląsk był przygotowany na te Mistrzostwa Europy, dałby sobie radę. Mamy przepiękne, blisko już rozwijające się cały czas lotnisko. Wrosną jak na drożdżach te autostrady, te odcinki, które dawałyby szansę połączeń bezpośrednich ze stadionem. Myślę, że to byłoby idealne miejsce. Życie nam pokaże, na ile to błędów wyjdzie z czasem, a wyjdą na pewno, bo to zawsze wychodzą przy takich imprezach. I na ile my, wchodząc ze swoim obiektem tutaj na Stadionie Śląskim, bylibyśmy no, lepszym miejscem na zorganizowanie przynajmniej jednego lub dwóch meczy z Mistrzostw Europy. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, co jest minusem tutaj już od strony takiej, jak trener patrzę na to wszystko, to znowu budujemy też na Śląsku kolos, który jest wielofunkcyjny i ludzie chcą oglądać Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, czy to Mistrzostwa Świata na boiskach piłkarskich. To jest ten minus, że ten stadion ma być stadionem lekkoatletycznym, piłkarskim, więc to znowu ta rola tutaj stricte taka piłkarska no nie jest do końca spełniona. Więc plusy, minusy, trudno mi to ocenić. Będziemy mądrzejsi, tak powiedziałem, za rok, ale gdzieś jesteśmy w tym pominięci, to trzeba sobie szczerze powiedzieć.
Mirku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę, było mi bardzo miło, przyjacielu. Do zobaczenia.
Dziękuję. Powodzenia, wszystkiego dobrego.